W ogóle cię nie widzę. Muszę z bliska.
No i dobrze. Bo ja już dzisiaj jestem nie, nie do kamery. Ty, żywe to.
No. Adrian.
Dobry dzień.
Dobry dzień. Obiekt jest monitorowany kamerowym systemem.
Wjeżdża jajecznica. A żonka zamiast mi pomagać, to mnie kameruje.
<laughs>
Tak.
Jaki ty jesteś ładny. Mhm. Tylko oczka masz jakieś takie mokre.
Jest maniana zrobiona. Przejechaliśmy dwa yy, przystanki z siedmiu chyba.
No, przejechaliśmy dwa przystanki i generalnie się metro zatrzymało i, i się zaczęliśmy cofać.
Jest. I... Tak.
I potem znowu się przesiedliśmy na inny metro i potem znowu zaczęliśmy się cofać.
Tak.
W sensie jechać do przodu o ten jeden przystanek i znowu będziemy się cofali, więc wysiedliśmy z metra.
<laughs>
Trzeba było wysiąść.
Po małych komplikacjach
No, jesteśmy.
dojechaliśmy.
Ładnie możemy jechać do domu.
Ładnie, ładnie, no.
I będziemy szukać coś do jedzenia, bo już się zrobiła pora obiadowa w zasadzie.
Tak. Tak jest. Już jesteśmy. Ja jestem głodny.
Także ja też.
Już jesteś głodna?
Ja jestem cały czas głodna.
No.
Także yy, misja jedzenie.
Misja jedzonko.
Coś poopowiadasz, szefie?
Szarpana wołowinka. Sos chili mayo. Misiaczek ma kolesława.
Mam Kolesława.
Ale nie wiem, czym będziesz jadła, to został.
Sztućce są tu.
No i w sumie
I burgerki. Ja mam jakiś taki farmerski.
z jajem masz.
Z jajem.
No.
Uuu, farmerski.
Za chwilę wchodzimy. Cafe Central. A więc jesteśmy w bardzo starej kawiarni. Jest ona w Wiedniu, gdzie aktualnie się znajdujemy. Powstała ona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku, czyli prawie sto czterdzieści lat.
I ciekawostka jest taka, że w miejscu, w którym aktualnie siedzimy, siedział również pan Adolf H. oraz pan Józef S. Więc pojawiały się też również takie osoby w tym miejscu. Miejsce jest przepiękne, więc nie dziwię się, że wybrali akurat taką kawiarnię do omawiania swoich niecnych planów historii. I na pewno nie, że się spotkali, ale że siedzieli jest bardzo prawdopodobne, że byli w tym miejscu również tutaj. Spotkać się raczej nie spotkali, nie siedzieli razem przy jednym stole, bo na to nie ma żadnych dowodów. Może siedzieli, kto wie, już tego się nie dowiemy.
Czekoladowy cake na ciepło.
O jest, no.
Z lodami.
Z czekoladą na ciepło.
Z czekoladą na ciepło.
Więc Misia sobie wzięła czekoladowo wszystko.
No, już ledwo żyję.
I...
Już czuję, jak mi się chce spać.
<laughs> A ja sobie wziąłem Apfelstrudel, czyli tak klasycznie na to miejsce. Eee, I cappuccino klasycznie. I powiem wam, że naprawdę jak tyle jedliśmy, to tak dobre to rzadko kiedy się trafia, nie?
No, dobre było.
Naprawdę dobre i warto było czekać.
Polecamy. Tak.
Tak.
Zdecydowanie, jak zwykle nie czekamy w takich kolejkach, bo to było warto.
Tak, to teraz poczekaliśmy i warto było.
Było warto.
Najstarszych, największych w Europie, powiedz mi.
Świątyń.
Świątyń, świątyń czego? O, ognia, słońca?
Piekła i szatana.
Ach, piekła i szatana.
Nie, bo spłonę tutaj, nie można tak.
Nie wolno.
Nie wiem, czy, czyja to jest świątynia. No chyba katolicka. Chrześcijańska. Mąż. No w każdym razie katedra Świętego Szczepana.
Świętego Szczepana.
Gdzieś tam się otwierała w czternastym wieku. Dużo architektury gotyku i baroku.
Ładna?
Ładna.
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 Leci. My troszeczkę zmemlaliśmy dzisiaj. Zobaczyliśmy, jest dużo tego, naprawdę dużo. Uważaj na paluchy.
Się ogarnąć i, i szybciej przyjechać tutaj, no.
Trochę szybciej wstaniemy, no. Tak.
Bo jeszcze jutro wrócimy. Tak na parę godzinek, dwa, trzy, cztery godzinki.
No.
No i może śniadanko sobie też tutaj zjemy.
Zobaczymy.
Misia poszła do toalety, a ja w międzyczasie chciałem wam pokazać, jak sobie radzimy, jak nie śpimy w hotelu. A więc właśnie tak. Tutaj mamy dwa śpiwory. Pod śpiworami jest kocyk. Pod kocykiem jest materac dmuchany, który kupiliśmy z Temu. Z Temu. Zostawiamy takie małe lufciki w oknach. Tego na pewno teraz nie widać, żeby było powietrze. No i po całym dniu tak właśnie spędzamy. Oczywiście nie stajemy nigdzie na dzikusa ani nic, tylko na kempingach, gdzie jest prysznic i tak dalej. Właśnie Misia poszła się ogarniać.
Hello, hello. Witamy serdecznie w dniu następnym z Wiednia. Jedziemy na śniadanko, bo dzisiaj taki plan.
Tak. Już przyjechaliśmy do Wiednia, lecimy na śniadanko. Oby znowu się nie skończyło samym jedzeniem w Wiedniu <laughs> dzisiaj.
W zasadzie to szliśmy na śniadanie i przez przypadek znaleźliśmy taki sobie kościół. Taki o.
Taki...
Przypadkowy. Przypadkowy kościół. Byliśmy na śniadanku w Votivie.
Dobre jedzonko.
Dobre jedzonko, polecamy.
Polecamy.
Nie za drogie, w sumie Chat G P T nam to znalazł.
Tak, jak wszystko.
Jak wszystko, jak całe, ca-, całą tą w ogóle y, wycieczkę sponsoruje Chat G P T.
Tak, sponsor. Najedzeni, pełni energii, teraz możemy atakować.
Tak jest, idziemy. I trochę pokażemy wam tego, co wczoraj nie chcieliśmy.
Tak. Nie, tak, raczej nie zdążyliśmy i w sumie pokonała nas, nie wiem.
Bo nas pokonała, nie wiem, czekoladowy tort nas pokonał.
No ciebie na pewno pokonała.
Idziemy do Adrianka. Adrianek się zatrzymał. Jesteśmy przy ratuszu.
No ładnie jest, no.
Ładnie.
Ładnie, no nie, nie, nie mam, nie mam pojęcia, co więcej wam powiedzieć, bo trzeba przyjechać, zobaczyć to samemu.
Warto.
Jeden dzień to jest nic. Dwa dni też nic.
Super, bardzo się cieszę z naszego wyjazdu.
Też się cieszę.
Jest fajnie, naprawdę dobrze się bawię, naprawdę dobrze się wysypiam. Pomnik Marii Teresy w Wiedniu. To jest Maria Teresa Habsburg.
Habsburg. A, to jest z rodziny.
Córka cesarza Karola szóstego Habsburga.
To jest ci, co lubili się między sobą.
I księżniczki Elżbiety. Tej, która ma Sisi Muzeum.
No.
To chyba jest cesarzowa Elżbieta. I to jest jej córka.
To jest jej córa.
Tak. To jest niekoronowana cesarzowa od tysiąc siedemset czterdziestego piątego roku. Czyli też była cesarzową tutaj.
The more you know.
Następny plac w zasadzie. I tu mamy trzy ważniejsze budynki. Tam za nami, po prawej stronie, za tymi fasadami jest Wien Muzeum, Welt, Weltmuseum, nie wiem cokolwiek to znaczy, w sensie Światowe Muzeum.
Die, die Welt. Mm, świata.
Potem mamy fasadę głównej biblioteki w Wiedniu i na końcu gdzieś tam jest skrzydło, które się nazywa Hofburg, Hofburg i jest to skrzydło właśnie, w którym mieszkała rodzina Habsburgów. Kiedyś ich dom, a teraz miejsce spotkań jakichś politycznych, ważniejszych, światowych. Mam do ciebie pytanie.
Słucham cię, kochanie.
Czy jakbyś miał bardzo dużo siana i tutaj na przykład ten Hofburg byłby rezydencją, takim hotelem do spania, to chciałbyś tu spać?
Jakby dali jakąś zniżkę, to czemu nie?
A na co zniżkę, jakbyś miał opór siana? Z jakiej racji zniżkę?
No, jeszcze trzeba coś zjeść. No nie wiem.
Chyba tacy ludzie nie dostają zniżek, wiesz?
Nie?
Nie.
Myślisz, na Bookingu jakbym punkty zbierał, to by się nie udało?
No, może. <laughs> Może. Hofburg na Bookingu.
No, myślę, że tak, nie?
No, myślę, że tak.
No takie...
Jakbyśmy wyłapali to w dobrej okazji, to tak.
No, też tak uważam.
No.
Nagraj golfika jedynkę. W kabriolecie, piękne.
Tak jest.
Na razie nawet na to nas nie stać.
Dobra, idziemy dalej.
Jesteśmy na placu Józefa.
Józef Platz.
Ale nie wiem, co to był za Józef, ani co zrobił.
O, ale tam kule mają.
Ale kule.
Obserwuję te statuły i tak dalej.
Mhm.
To widzę dużo odniesień do mm, sztuki, znaczy kultury ogólnie e, starożytnej Grecji oraz Rzymu. Jest dużo odwołań, jest dużo właśnie tych bóstw.
No.
To bym się nie zdziwił, jak tam by był e, Herkules, tak? Był Herkules.
No i no.
Znowu mówimy to samo, no ale no to mamy wam więcej powiedzieć. Chcecie zobaczyć? Przyjedźcie sami, obejrzyjcie, tak. To są nasze odcinki. Chcecie coś zobaczyć? Jedź to sami. No. No ładnie jest, no. Wszędzie tylko patrzysz się do góry. Ja nawet nie patrzę się na dół, jak idę, bo nie ma sensu. Józef, o, mamy to. Józefa. Na koniu. Józef na koniu. To jest jego plac. I zgubiłem misia. Ech. No, no archi- architektonicznie no to miasto powala, powala na kolana. Tak więc no jeżeli ktoś jest fanem architektury, to polecamy bardzo. I idziemy dalej.
Jesteśmy przy Albertinie, galerii sztuki, która powstała w osiemnastym wieku, w tysiąc siedemset sześćdziesiątym którymś roku przez księcia i księżniczkę, którzy tu wtedy panowali. Oni byli bardzo takimi zainteresowani byli sztuką i właśnie wybudowali coś takiego. W tej galerii są nawet prace Leonardo da Vinci. I w dwutysięcznym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt coś, tam dwa tysiące trzy, właśnie ten budynek prze-, przechodził renowację i osoby, które ją prowadziły, stwierdziły, że dobudują jeszcze kawiarnię i dobudują takie coś.
To coś dokładnie.
To coś, to nazwane Sorovia Wing. I spotkało się to z bardzo dużą krytyką, bo no niestety ten element nie pasuje architektonicznie do reszty tego budynku, która jest wybudowana w stylu neogotyckim i do otoczenia w ogóle, no ale jest.
Do otoczenia w ogóle. No ale no co. Jak się uprą, to zrobią.
No.
Tak, żeby pokazać wam okolice. Tak wygląda wszystko wokoło.
Kamienice, ładny styl, stary. No i tutaj kloc postawiony. Szta, ta, on to wygląda jak e, tabliczka czekolady.
<laughs> Lądowisko dla helikoptera.
No, mogli jeszcze Ewedla dodać i by było git. Nie, Ewedel jest polski akurat, co jest ten? Milka.
O, no.
No.
Kościół Świętego Karola Boromeusza.
Wow.
Karlskirche.
Karlskirche.
Jedna z najsłynniejszych budowli barokowych w Europie. Została wybudowana właśnie na cześć świętego Karola Boromeusza, yy, arcyksięcia Mediolanu, czyli we Włoszech, yy, który panował tam w czasach dżumy. I tutaj w Wiedniu jest kościół poświęcony właśnie jemu.
Tak jest.
Ładny.
Przebitka. Te fajne kolumny są takie pyk.
No ładne. Ale zobacz, jedna jest...
One jeszcze nie widać, bo one są, mają żłobienia takie na każdym z nich. Ile?
Zobacz, jedna jest odnowiona, a druga nie.
A, faktycznie. Jedna jest świeża, druga nie. Takie dwa anioły wielkie stoją przed wejściem z krzyżami.
Ciekawe, czy normalnie karcherem lecieli?
No bank. No bank. Przyjechał jeden z karcherem, mówi: panie, dwa dni masz zrobione. W tym oficjalnym miejscu też również wchodzimy do metra i również żegnamy się z Wiedniem. Bardzo ładne miasto.
Pa.
Polecamy.
Żegnamy się. Pa, pa.
Pa, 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 Wiedniu.
Pa. Normalnie na lawecie.
Nasze autko odmówiło posłuszeństwa. Biedna smoczyca.
Smoczyca zdechła na razie.
No, wezwaliśmy lawetę, mamy assistance, czekamy. Jak coś się dowiemy więcej, będziemy może aktualizować.
Wracamy do Polski. Naprawiać samochód. Ale przynajmniej widoczek ładny nas żegna w Austrii.